Questi fenomeni, il più delle volte, sono il sintomo di un disagio mentale o interiore dell'individuo e di un decadimento sociale di valori e di riferimenti positivi, in particolare negli adolescenti e nei giovani.
Uzależnienia są najczęściej symptomem dyskomfortu psychicznego lub duchowego danej osoby oraz społecznego upadku wartości i pozytywnych wzorców, szczególnie wśród nastolatków i młodych ludzi.
Quello della giovinezza è un tempo di prove e di interrogativi, ricerca di un significato per l'esistenza e di scelte che riguardano il futuro.
Młodość to czas prób i pytań, poszukiwania sensu życia i dokonywania wyborów dotyczących przyszłości.
L'aumento del mercato e del consumo di droghe, il ricorso al guadagno facile mediante le slot machine, la assuefazione a internet che include anche contenuti dannosi, dimostrano che viviamo in un mondo privo di speranza dove mancano proposte umane e spirituali vigorose.
Rozwój handlu i konsumpcji narkotyków, sięganie po łatwe pieniądze z automatów do gier, uzależnienie od internetu, który zawiera również szkodliwe treści, pokazują, że żyjemy w świecie pozbawionym nadziei, w którym brakuje silnych wartości ludzkich i duchowych.
Di conseguenza, molti giovani pensano che tutti i comportamenti si equivalgono, in quanto non riescono a distinguere il bene dal male e non hanno il senso dei limiti morali.
W rezultacie wielu młodych ludzi uważa, że wszystkie zachowania są sobie równe, ponieważ nie potrafią odróżnić dobra od zła i nie mają poczucia moralnych ograniczeń.
Pertanto sono da apprezzare e incoraggiare gli sforzi dei genitori e delle varie agenzie educative come la scuola, le parrocchie, gli oratori, volti a ispirare nelle giovani generazioni i valori spirituali e morali, perché si comportino da persone responsabili.
Dlatego należy doceniać i wspierać wysiłki rodziców i różnych instytucji edukacyjnych, takich jak szkoły, parafie, oratoria, mające na celu inspirowanie młodych pokoleń wartościami duchowymi i moralnymi, aby zachowywały się jak osoby odpowiedzialne.
Gli adolescenti e i giovani hanno bisogno di formare la coscienza, di sviluppare la vita interiore e di instaurare con i coetanei rapporti positivi e con gli adulti un dialogo costruttivo, per diventare gli artefici liberi e responsabili della propria esistenza.
Nastolatki i młodzi ludzie potrzebują kształtowania sumienia, rozwijania życia wewnętrznego oraz nawiązywania pozytywnych relacji z rówieśnikami i konstruktywnego dialogu z dorosłymi, aby stać się wolnymi i odpowiedzialnymi twórcami własnego życia.